Kończy się tydzień pomocy osobom poszkodowanym przez przestępstwo. Powiedzmy, jak w Kościerzynie przebiegała ta akcja? Jaką pomoc można było uzyskać?
U nas w tym roku w Kościerzynie akcja przebiegała w troszeczkę zmienionej formie. Mianowicie pojawiły się na ulicach miasta, w różnych instytucjach, w Urzędzie Miasta, na basenie, w szpitalu, w przychodniach. Pojawiły się takie tutaj ludziki, które niosły ze sobą jakąś konkretną sytuację z życia. Był również, jak tutaj zresztą widać, ulotki umieszczone tutaj w ludzikach, które informowały o tym, że przez cały tydzień, czyli od 26 lutego do 1 marca, jest czynny punkt, w którym można zasięgnąć pewnych porad. Ten punkt mieścił się tutaj w kościerskim Kadeku. W tym punkcie przez 5 dni pełniły dyżury osoby, które udzielały porad w związku z różnego rodzaju przestępstwami. Jeżeli chodzi o specjalistów, którzy brali udział tutaj w tych dyżurach, to prawnicy, komornicy sądowi, pedagodzy, psycholodzy, radcy prawni, rzecznik praw konsumenta, czyli mnóstwo takich specjalistów, którzy na co dzień, w codziennej swojej pracy zajmują się właśnie tego typu sprawami.
Czy mieszkańcy Kościerzyny, mieszkańcy naszego powiatu skorzystali z tej okazji? Przychodzili tutaj, żeby korzystać z tych darmowych, zaznaczmy to, porad?
Zgadza się. Wszystkie porady były udzielane bezpłatnie, za darmo. I muszę przyznać, że z własnego, że tak powiem, doświadczenia, z własnych tutaj spostrzeżeń, ponieważ byłem tutaj też przez praktycznie cały czas, muszę przyznać, że zainteresowanie mieszkańców miasta i powiatu było. Łącznie, jeżeli mielibyśmy wziąć pod uwagę wszystkie osoby, które zgłosiły się tutaj do punktu po jakąkolwiek poradę, była to suma około 30 osób. Może wydawać się to, że nie jest to jakaś liczba osób taka porywająca, duża i tak dalej, ale z drugiej strony wydaje mi się, że te osoby, które usłyszały o tej akcji, które usłyszały, że taki punkt jest, że ten punkt działa, że są tutaj te porady udzielane bezpłatnie, to te osoby skorzystały. Osoby skorzystały w zasadzie w różnym wieku, bo były osoby bardzo młode, dziewczyny, które chociażby już borykają się z przemocą ze strony chociażby chłopaków, tak? Były też osoby w średnim wieku, czy nawet osoby starsze, które również zgłaszały różnego rodzaju problemy. Tutaj mogę zaznaczyć, że biorąc pod uwagę cały tydzień i ilość osób zgłaszających się, to w cudzysłowie najbardziej popularnym specjalistą, który udzielał najwięcej porad, to był prawnik. Do prawnika najwięcej osób zgłaszało się i to były w zasadzie takie porady prawne dotyczące chociażby przemocy w rodzinie, różnego rodzaju konfliktów, Co tam jeszcze za takie tematy trudne były? Sprawy spadkowe, sprawy związane z przestępstwami takimi gospodarczymi, czyli już takie poważne problemy, tak? I myślę, że te osoby, które zgłosiły się tutaj w czasie tego tygodnia do nas, wychodziły usatysfakcjonowane i wychodziły z informacjami takimi, które pewnie wykorzystają w swoim codziennym życiu.